Okej, powiedz. <laughs> Ja witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem Shepard, a to co widzicie, to jest kolejny odcinek. W zasadzie trzeci, być może, znaczy nie wiem czy ostatni, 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 nie wiem, nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy. Zobaczymy, jak tam powiedzieć, chociaż na pewno muszę wam już teraz powiedzieć, że za tydzień szykować się będzie coś innego, coś, czego nie było od bardzo dawna na kanale, w sumie już chyba prawie pół roku, tak mi się wydaje. Więc zobaczymy, zobaczymy, znaczy wy zobaczycie. Możecie pisać w komentarzu, osoba, która zgadnie, dostanie łapkę, dostanie serduszko. Przypomnę tylko, że jeżeli odcinek wam się spodoba, zapraszam do łapkowania w górę, jeżeli nie, to zapraszam do łapkowania w dół. Wszelkie potrzebne linki znajdują się oczywiście w opisie tego filmu. Zapraszam również do subskrypcji, tudzież pacnijcie sobie w dzwoneczek powiadomień i zaznaczcie tam opcji, że chcecie otrzymywać zawsze powiadomienia, bo uwierzcie mi, że zawsze chcecie otrzymywać powiadomienia. I to byłoby na tyle, moi drodzy. Za, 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 za. Zaczynajmy. Dobra. Po... Mogę tak zwiększyć to na przykład, bo... O. Max vehicle traffic. Ok. Max ped... Dajmy wszystko to do piętnastu. No, do, do, do piętnastu. A, to dwanaście maksymalnie. Friendly fire, no niestety nie możemy. Dobra, dajmy sobie start. I tak jak obiecywałem, moi drodzy, będziemy teraz dzisiaj sprawdzać, jako że iż dwa tygodnie temu sprawdzaliśmy sobie policję, tydzień temu sprawdzaliśmy sobie ratownika medycznego, to dzisiaj, moi drodzy, przetestujemy sobie strażaka, tak jak, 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 tak, ale się zakałapućkałem. Tak jak było <laughs> mówione. Um, I zobaczymy, z czym się, z czym się to je. Coś się ładuje, jakby chciała, nie mogło. Ha, halo, hal, halo, o właśnie, dziękuję. Halo gra już prawie, świetnie, dalej do mnie. O, tutaj jakaś pani została zała, zaresztowana. Da, nie, nie wolno, dlatego pewnie, że ruda. To jest, to jest żart, bo ja czasami też mam na przykład rudą brodę, jak mam brodę. Ale nie jestem rudy. <clears throat> Okej, dobra. E, w każdym razie, dobra, także zrobiliśmy sobie policję, zrobiliśmy sobie medyka i firefighter. Szczerze powiedziawszy, ja zawsze ze strażakami miałem najmniej do czynienia, w sensie, że jakoś tak z tych trzech zawodów najdalsza jest mi właśnie, właśnie strażak, mimo tego, że totalnie no offense do strażaków, bo jak najbardziej wiem, że wykonują dobrą e, robotę. E, ktoś tam w ogóle pisał ostatnio właśnie e, w komentarzu, że będzie chciał zobaczyć, jak tutaj będę się tutaj mm, spisywał jako strażak. E, więc dobrze, w takim razie wybierzmy sobie, powiedzmy, do tego.
No hat, jaki hat? No oczywiście, że nakrycie głowy musi być takie, o proszę bardzo, takie strażackie, a nie jakieś tam ciultum, srultum. Eee, pumcium, pumcium, siumcium, siumcium. Oczywiście na samym początku sprawdzimy sobie, jak będzie wyglądać takowyż pojazd e, takiego, poli-, takiego strażaka tutaj e, i tak dalej. Możecie też dalej napisać w komentarzu, czy by coś takiego by się wam spodobało, czy dalej kontynuować może serię właśnie z Flashing Lights, bo w sumie gierka naprawdę, jest, mimo że tego, że jest niedopracowana, to ma parę rzeczy, które można by dalej robić. Oczywiście typical e, główka, hmm, świetnie, piękna sprawa. Dobra, jak to tutaj wygląda? Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy niedaleko Police Department, w sensie tej policyjki. Dobra, co my tu... Aha, bo oni budują... <laughs> To niezła straż pożarna, wam powiem. To... <laughs> To niezła straż pożarna w takim razie. Dobra, player dziewięć. Więc tak, co my tu mamy? Trunk. A więc tak, fire. Fire extinguisher. Aha, że... Dobra. Fire, co my tu mamy dalej? Water hose. Aha, attach the fire hose to the hydrant. Aha. Dobra, sprawdźmy na przykład tutaj. Jak rozumiem, Pickens. <laughs> Dobra, przepraszam. Ale okej, w taki sposób to jest zrobione. W sumie ciekawe są te hydranty i tak dalej. Czy one służą tylko... Chyba nie tylko policji służą, prawda? W sensie ogólnie tak mm, jako tako służą. Dobra, to jest w ogóle coś, co nie istnieje. Okej, w sensie jak podejrzewam, to jest jakaś woda, która jest w straży, albo na straży pożarnej, w sensie pojeździe straży pożarnej. Jak się nazywało? Boże! Jak się to po polsku nazywało, y, straż pożarna? Jak się nazywało? O, no nieważne, możecie napisać oczywiście w komentarzu. Bo yy, zapomniałem teraz, jak się nazywało ten pojazd, którym jeździ straż pożarna? Ma jakąś nazwę miał specjalną. No nieważne, okej. Spreaders. A, to są te nożyce takie. Aha, dobra, okej, w taki sposób. Nie, rescue to mam medic bag, ladder. O. O. Okej. I mogę na przykład middle mouse button change adjustment. O, że tak. Okej, powiedz. <laughs> Ej, dobra, halo, jak to wziąć? Z powrotem pick up, o, tutaj jest. <laughs> O Boże. O, chainsaw, axe. Aha, dobra, nic się jakby, okej, nie możemy użyć, szkoda. E, <laughs> additional, co mamy? Aha, okej, no spare tire, dobra. Także tak to wszystko tutaj wygląda. Jakie mamy jeszcze inne pojazdy? E, no okej. Jakie mamy jeszcze inne <laughs> pojazdy? E, fire department car, truck. Mamy jeszcze taki, mamy jeszcze taki, taki. No ale nie, no mi się wydaje, że taki najbardziej jest taki, najbardziej kojarzący się właśnie ze strażą pożarną, to jest taka właśnie, taki właśnie pojazd. Kurde, no cały czas gdzieś tam mi... Nie remiza, remiza, oni mieszkają, znaczy mieszkają, przepraszam, są w remizie strażackiej, ale to się nazywa... No nie, nie przypomnę sobie, no nie ma bata. Tutaj coś jest? O. No nieźle. Okej. Jakby coś takiego do, do jakiegoś G T A zaimplementowali, ale by mnie, ale bym szoknął. W sensie tak bardzo mocno zaawansowane jakieś takie rozwiązanie i tak dalej, na przykład jakieś G T A, wiecie, R P, czy coś takiego heal? Aha, bo to jest tutaj ten, no dobra. Zamknijmy, zam, <laughs> zamknijmy w takim razie drzwi. E, Wsiądźmy tutaj na miejsce kierowcy. I tak. Oczywiście sobie... Okej. Okej, duży byk. Światełka sobie włączmy. Okej. Wow, dobra, tak. Okej, dobra. Yy, zaakceptujmy sobie w takim razie. Player responding to tree block. Eee, tree block road. Blocking road. Okej, dobra. To możemy mówić tylko w sumie sygnały, jeżeli to jest tylko jakieś drzewko, to co to tam jest, to włączymy tylko takie sygnały, żeby podjechać i w sumie to ściąć, okej. Dobra. O. Okej. Dobra. W takim razie możemy zamknąć. Co my tu musimy zrobić, bo to jest ważne. Co tu muszę zrobić? A, widzę, poucinać. Dobra, więc w takim razie wyjdziemy sobie trunk, e, rescue. Dobra, chainsaw. Już, już. Okej. Dobra, tu mamy sobie chickens. Chickens. Proszę tam poczekać, ja jestem tutaj sam, jestem dzisiaj sam strażakiem. Mamy pick-up? Dobra. Dobra, jest tak.
Tu mamy sobie odciąć, zaraz będziemy to odblokowywać. Właśnie słyszałem, ktoś to mówił, że to jest tutaj bardzo mocno dobrze zrobione, w sensie, yy, że yy, jako tako yy, lepsze jest... No, co jest? Dobra, widzę, że od samego początku musimy... Panie, rusz pan! Ech. Ja musiał ganiać. Eee, że to jest chyba jeden z najlepszych tutaj zrobionych właśnie symulatorów, ten właśnie strażacki. Dobra. Okej. Tutaj jeszcze musimy odciąć. Dobra. Czy gdzieś jeszcze musimy odciąć? O, widzę, że tutaj jeszcze musimy odciąć. Ja to mogę po prostu pick up i, i, i to się gdzieś tam... A nie, okej. Dobra, to w takim razie sobie to musimy odstawić. Chyba, czy nie no, chyba raczej to nie jest realne, że ja bym ja to mógł. A nie, jest, dobra. A, w taki sposób. Jezu, ale naprawdę jakby się to na multiplayerze grało. Ej, w sumie to byłoby pogers, pogers totalny. Dobra, tutaj oczywiście to trzeba wszystko ładnie tutaj podstawiać. Pickens. Proszę, przepraszam, przepraszam bardzo, czy, czy, czy ja pozwoliłem przejeżdżać? Czy ja pozwoliłem przejeżdżać? Halo? Już jeden pas jest odruchomiony. Moment! No Jezus Maria. O, a się korek zrobił nam. Dobra, już. Co jeszcze? Bo nie rozumiem. O, jej! Zrobiliśmy to. Road cleared. Świetnie. pięćdziesiąt. Wow! Uuu, rescue calls. Dobra. Wsi- wsiadnijmy sobie w takim razie. Przepra- Przepraszam bardzo. Proszę. Ale bardzo proszę. Dobra. Czekam na kolejne jakieś tutaj wezwanie. Na całe szczęście jest tutaj dość dużo, także nie ma z tym żadnego problemu. Proszę bardzo, tutaj... Jezus, jakie to jest wielkie bydle! Tree blocking. Mm, nie, skipnijmy. To już zrobiliśmy, zróbmy coś innego. Coś lepszego, proszę, nie tylko to, błagam. No to zauważyłem, że czasami jest, mają to... <laughs> Mają taką tendencję do robienia takich różnych rzeczy. Dawaj, dawaj, coś, coś lepszego, coś lepszego, dawaj. O Jezus. Ty, nie wyrobiłbym. Ja pierdzielę. Dobrze, że nie prowadzę takich pojazdów strażackich, bo... <laughs> Tu w lewo na vehicle i o! Jest! Gdzie? A, niedaleko. Dobra, główną drogą dojedziemy. W takim razie na sygnale możemy śmiało włączyć. Jedziemy ram pam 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 ram pam pam pam. Dobra, czerwone nieważne, nie interesuje mnie to w tym momencie. Czy jak rozumiem, po prostu tymi, na samym początku tymi tymi yy, opcjami jak najbardziej manipuluję po prostu większością rzeczy, które się dzieją na ulicach. Okej, może tak być. Ajajaj, karamba. Dobra, tutaj ja widzę, że tutaj na takim zjeździe tam jest. Dobra, tylko żebyśmy sobie trafili to... Wow. To jest tutaj, nie? Dobrze mówię. Aha, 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 aha. Przepraszam. E, e. Dobra. Co tu się dzieje? Sp- spreaders, czyli te, o właśnie te. Okej. Aha, aha, w to, <gasps> w taki sposób, wow! Okej. Co ja mam teraz zrobić? Um, halo, bo on tu umiera. Is not ready for transport. Dobra, to bierzemy w takim razie medical bag. Eee, to nie ja mam robić, ty pajacu! Dobra, inspect patient. Dobra, czyli musimy tutaj tak, no w sumie strażacy to mają przekichane, powiem wam. Bo oni często gęsto udzielają tej pierwszej pomocy i oni muszą naprawdę, oni w sumie muszą jakby mieć te dwie wiedzy jakby, nie? W sensie swoją strażacką plus jeszcze jakby tą medyczną. A też w sumie każda służba mundurowa teoretycznie ma, ale policjanci to mniej się siłą rzeczy zajmują. Taki ambulance will take you from here, return to headquarters. Aha. Już, dobra, to sobie wezmę to, Jezu. Weźmie go? Aha. Okej. Okej. No i nice, dobra, zrobione. Dobra, to bierz w takim razie. Ja tu się już dalej nie muszę niczym zajmować. Mamy tu stopa, skręcamy sobie w lewo i myślę, że spokojnie jeszcze jakiś inny przypadeczek byśmy sobie zrobili, bo w sumie czemu, czemu by nie. Kurde, zagrałbym w to z kimś, naprawdę.
Konty... O, dobra, będziemy w końcu gasić pożar. Coś, do czego tak naprawdę straż pożarna w sumie, jakby nie patrzeć, jest tak naprawdę, tak naprawdę najbardziej powołana. Eee, właśnie do gaszenia pożarów. Mimo tego, że tak naprawdę tych pożarów chyba aż tak nie jest dużo, nie? Tak mi się wydaje, że oni właśnie do wypadków bardzo często są jakby yy, przywoływani, bo mają te swoje przyrządy, które jak najbardziej do tego służą i to nie jest, broń Boże, źle teraz, nie, nie jest taka żadna teraz krytyka, jak najbardziej szanuję ich pracę, um, ale chyba właśnie takich pożarów chyba już jest mniej, nie? W sensie, że um, zdecydowanie częściej są właśnie jakieś wypadki niż, niż pożary i, i nie wiem, tak, tak mi się przynajmniej zdaje. Jeżeli nie, to możemy oczywiście podyskutować, zapraszam do... do... <laughs> Aha. E, zapraszam do komentarzy, możemy o tym podyskutować, chyba że ktoś ma wiedzę na ten temat, to jak najbardziej może się nią podzielić, a ja chętnie też się z nią zapoznam. I o, dobra, co tu muszę zrobić? O, panie złoty, dobra. Co tu muszę zrobić w takim razie? Dobra, szybko. E, jak ja tu mam wejść w ogóle? Tu? Gdzieś? Tak? Halo? Jak ja tu mam wejść? Jak ja tu mam wejść? Ej. Dobra, zrobimy to na intuicję. W takim razie fire, water hose. Chyba nie. Chyba to tak nie zrobimy tego. <laughs> Chyba tu się pali, a tu się bawię dalej. Dobra, to w takim razie musimy wziąć e, to. Gdzie tu się wchodzi? Muszę aż tędy? Jesus Chrysler. Mam tylko... Mam tylko, tylko sto. Dobra. O, tutaj. O, to, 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 dobra. Nie no, starczy nam, powinno nam starczyć tego, także nie jest... Dobra. Powinno, tylko wyżej, wyżej, wyżej. O, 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 o. Będzie, będzie, będzie. Easy. Dobra. Puf! Dobra. Myślałem, że będzie gorzej. Tak w sumie trochę. Dobra, także porobiliśmy troszkę. Mm, jak bardziej fire calls, rescue calls. A, no właśnie, czyli mają obydwa. I rescue, i właśnie fire calls, także super. To co się, co się, co się, co się, co się. Przeciąć cię? Aksem? <laughs> Już se jadę stąd, dobra. I myślę, że tak jeszcze tylko na zakończenie, na dosłownie zakończenie, jeżeli coś nowego, to sobie e, to weźmiemy. Nie właśnie czym, ale teraz sobie właśnie przywaliłem sobie zębami w zęby za mocno. Ała. Building in fire, o! Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Wycofuj szybciej, zmieniaj ten biegi, kurde bela, przecież to, to jest Ameryka, tu macie automaty, wszystko. Cyk, cyk i już. Nawet sprzęgła nie musicie wciskać. Boziu. W większości. Wow! No tutaj to się, tutaj to się chyba już przyda ten hose. Dobra, fire, szybko, water hose. Wąż, właśnie, cały czas. Powinno to być, powinno być ograniczenie czasowe. Gdzie ja to mam? Tak jakoś? Z odległości? No jak to? O Jezu! Jak to się gasi? Fires. Jezus Maria. Znaczy, może tak, tak blisko? Aż tak blisko? Chyba, chyba to tak mniej realne jest, nie? Tak mi się wydaje, że aż tak chyba strażacy blisko nie podchodzą. Aż tak? Nie, tutaj było. O, o, o. O, i tu jest optimum. Dobra. Mhm. Teraz tu. Jesus Chrysler, dawaj, mordo. Mm. No, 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 no. W sumie nie wiem, czy zauważyliście, ale tak naprawdę bardzo mało wracamy do bazy, szczerze powiedziawszy, do tej remizy strażackiej. Dlatego może jej nie wybudowali, bo po prostu doszli do wniosku, e, po co? Oni i tak muszą cały czas jeździć, to oni będą wracać. Do czego? Po co? Lol. Proszę bardzo, ugaszony. Jezus, ale żebym tutaj... W ogóle to jest śmieszne zrobione. <laughs> Ja pierdzielę, patrzcie, nieskończony włącz. Wow! <laughs> A, dobra. Elo. Dobra, i patrzcie, trzy, dwa, jeden, patrzcie, jakie to jest długie. <laughs> Trzy zawinięcia, elo. <laughs> Dobra, ale dobrze, myślę, wydaje, że... Otwórz.
Możemy sobie zakończyć ten dzisiejszy odcinek Container at Fire. To już robiliśmy, niech się pali. E, <laughs> e, ale moi drodzy, myślę, że co? Myślę, że to było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Bardzo wam serdecznie dziękuję. E, dajcie znać oczywiście w komentarzach, co myślicie o ewentualnym kontynuowaniu takiej serii, być może zaproszeniu kogoś, a jak już macie kogoś do zaproszenia, to ewentualnie napiszcie może kogo e, i tak dalej. A ja będę się powoli z wami żegnał, tylko jeszcze oczywiście na tle mojej pięknej, na tle pięknej remizy. Chociaż może sobie tutaj screenshota zrobimy. O. O, czekajcie, bo tutaj ładny jest mia-, o, proszę bardzo. Ta, ta, tak się, czego się nie robi dla zdjęć? O, <laughs> hihi. E, nie, nie, nie. O, coś takiego byśmy sobie zrobili. O, proszę bardzo, jak ładnie. I no. Dobrze, moi drodzy, tak, także wam bardzo jeszcze raz przeserdecznie dziękuję za ten dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, żebyście komentowali, jakbyście chcieli, ponieważ to jest bardzo ważny feedback dla mnie. Eee, b, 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 ja byłem Shepard, to był kolejny odcinek oczywiście Tree Blocking Road, a proszę. Eee, to był kolejny odcinek Flashing Lights. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.